A, no nareszcie. Jedzcie sobie na zdrowie. O. Co? Co wy? Ja nie jestem mama.
Dzień dobry, a ta ogromna jeżyna to dla kogo?
O, co proszę, ta jeżyna to dla moich maleństw. I nic innego nie chcą jeść. Jest ich tylko czwórka, ale w tym wieku jedzą za dziesięcioro.
Czwórka? A więc to pani dzieci spotkałam dziś na łące.
Co? To niemożliwe. Zostawiłam je tylko na chwileczkę. Jestem pewna, że grzecznie czekają na mnie w gnieździe. O nie! O nie! O nie! O, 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 o. O, za długo mnie tu nie było.
Jak to?
Tak właśnie postępują kowale. Kiedy małe nie dostają długo jedzenia, opuszczają gniazdo i szukają matki, która wykarmi je lepiej. W tym roku jest taka susza, że coraz trudniej o jeżyny w okolicy. Mówisz, że spotkałaś czworo dzieci na łące, prawda? Gdzie one?
Niedaleko. Proszę zaczekać, przyprowadzę je tutaj za chwilkę.
Powiedziałem, przestańcie. O nie, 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 ja na to nie pozwolę. Masz tu siedzieć, albo się pogniewamy.
Guciu!
A?
Guciu, znalazłam ich mamę!
Och, Maju, nareszcie. Nie radzę sobie z całą tą gromadą. Wstajemy i naprzód. Wszyscy idą, nikt nie zwleka, bo jedzonko na nas czeka. Wszyscy idą, nikt nie zwleka.